Witajcie, dzisiaj sobie wymienimy czujnik ABS, bo mi tu świeci, jak widać. Zaraz odpalę. No i jak chwilę pojeżdżę, no to mi się zaświeca też kontrola trakcji. No i mryga mi. No i wymienię z lewej i z prawej, bo ostatnio wymieniłem sobie klocki i tarcze na nowe z tyłu, ale nie wymieniłem właśnie czujnika. No i teraz przyszedł czas, żeby czujniki powymieniać. No i biorę się do roboty. Dobra, zaczynamy. No i jak wejdziemy pod auto, to widzimy, że tutaj mamy ten czujnik. Musimy go wypiąć. No i co, wykręcamy tą śrubkę. Tutaj mamy na imbusa, wyciągamy, wymieniamy na nowy i będzie gotowe. Wykręcam tą śrubkę, mamy wykręconą i musimy wyjąć ten czujnik. Tutaj mamy ten stary, prawy czujnik. Tu widać, że już go zaczęło tak żreć trochę. No a tu mam nowy, za chwilę go zamontujemy i zobaczymy. Już jest na swoim miejscu. Dokręcimy tylko sobie tą śrubę tutaj. Tutaj sobie ten styk. Niestety, ale ten lewy się połamał strasznie. No i muszę koło podnosić, żeby tą część, która tam jeszcze została, wyciągnąć. No to koło zostało ściągnięte. No i tutaj mamy tego winowajcę, który nam utknął. Co musiałem tak trochę go rozwiercić. Nie wiem, czy tu będzie widać, tu jest ten otwór. Tu mamy gdzieś otwór. On był tam wsadzony, nie chciał wyjść, trzeba było go takim punktakiem. O, użyłem takiego punktaka. No i młotkiem go tutaj wbijałem punktak młotkiem, no i wybiłem go i on tu mi wyleciał na ziemię. Trzeba odchylić delikatnie tarczę. A jeżeli nie uda się tarczy odchylić, no to musicie tutaj zamontować zacisk, wtedy ściągacie. No i wtedy to jest całkowicie widać i nawet z tej strony wolno puknąć i wybić, żeby to wypadło. No mi się nie chciało tego ściągać, więc od wewnętrznej stukałem. Tu się odchyliło i no i wypadło. Tutaj mamy stary ten czujnik, strasznie się rozleciał. Tu mamy ten nowy czujnik, za chwilę go zamontuję, złożę auto, no i zobaczymy, czy te kontrolki dalej będą się świecić. Niby chwilę trzeba pojeździć na nowych tych czujnikach i wtedy kontrolki mogą zniknąć za jakiś czas, więc zobaczymy. Dobra, składam, no i sprawdzamy. Ok, mamy już gotowe, czujniki wymienione. Teraz chwila prawdy, odpalamy, przekręcamy stacyjkę. Dalej się świeci ABS, ale to trzeba się przejechać i zobaczyć, może zgaśnie. Ok, jazda próbna zrobiona. Wszystkie czujniki pogasły, ABS i